Witam was na kanale, którego regularność pozostaje niezbadaną wręcz tajemnicą. Jak widzicie, bardzo mi się powodzi. Patrzcie na to, <laughs> kupiłem po 2 latach nową koszulkę. Tak jest! A do tego jest nawet lepiej. Dostałem w prezencie od Jurka Owsiaka łańcuch z uranu. Serio, on świeci w ciemności. Poczekajcie, pokażę wam. Ale to tyle słowem wstępu. Szoty ze streamów. Lecimy. Zobaczmy, czy...
Wiesz, że wieloryby wybuchają?
Mhm. Wnętrzności ich wybuchają, no. I ogólnie wybuchają często na plaży na przykład, albo w wodzie.
No.
I no.
Oglądałam, jak wybuchają wieloryby. Daleko zaszłam w internecie dzisiaj.
Wiesz, co też wybucha?
Co?
Przystanki autobusowe albo metro w UK. <laughs>
<laughs> Wiecie, co jest najlepsze? Ja tego shota przypadkowo znalazłem. Co to jest? To jest shot sprzed 3 lat. Ja go zupełnie przypadkowo teraz dostałem na głównej. Dobra, jestem pewien, że nie będzie go na liście researchu Damiana. Jestem w 100% pewien, że tego inaczej by nie było na odcinku. Dobry jest, może być. Bonkol. Najstarszy widz Bonkola.
To ja wam przeczytam. Siema, piona.
Oglądam cię od dzieciństwa.
To czyli od wczoraj?
Co?
<laughs> Ile macie lat?
11, 12.
A, czyli już nie... Czyli już...
Nie pokazuj ich publicznie, bo zaraz będą do nich twórcy pisać. Lepiej tego nie rób. Pow, ta mina, kiedy Stewartowi nie chodziło tylko o Simsy. W sensie spoko, dobre mordy, nie? Nie mogę ich obrażać, bo mi 2 suby ubędą z kanału. Slayproxx, problem odnaleziony.
Jak w Kingdom Come naciśniesz N i przeskrolujesz na sam dół, znajdziesz problem tego świata?
Co tam będzie? Jezus Maria, dobra, nie! Nie widzieliście tego shota, nie musicie go nawet cofać, nie było tematu. Best Donate 2. Nazwa gry Lonely Mountains.
Moja dziewczyna obiecała mi anal, jak uda mi się ciebie rozśmieszyć. Proszę, nie śmiej się. Jej strapon jest wielki.
Dobra. To jest jeden z najlepszych donate'ów, jakie słyszałem. Też się zaśmiałem dla pewności. Jak ja się cieszę, że Aniela tego nie słyszy, jeszcze by się dała przekonać. <laughs>
Ale grubas. Ale tłuścioch. Ale cyce. Masz większe cyce od mojej mamy.
Déjà vu.
Ten shot zasługuje na więcej niż 2400 wyświetleń. Sleepy Life 3 zasługuje naprawdę na tym shocie na więcej wyświetleń. To jest genialne. To jest cudowne wręcz poświęcenie. Turbo szanuję. Mega to wyszło, ziomek. Mega. One Night Casino to gra typu social casino, czyli opiera się w 100% na społeczności graczy. Przy czym ważna rzecz, to nie jest prawdziwe kasyno. Nie gracie tutaj za prawdziwe pieniądze, ani też nie możecie na niej w żaden sposób zarobić. Aktywności w samej grze jest naprawdę bardzo wiele, a najważniejszą z nich jest dołączenie do naszego klubu Ritez. Dzięki niemu możemy razem wspólnie grać. W samej grze możecie na przykład kręcić kołem fortuny, aby odbierać nagrody. Do tego możecie odwiedzić Wyspę Skarbów, gdzie ponownie, ale fajna jest ta animacja, otrzymujecie nagrody. Ale najważniejszą częścią gry są sloty i na przykład Smocza Fortuna. Tak, to jest nazwa slota. Klikacie sobie ją u góry po prawej i dlaczego wam ją pokazuję? Po pierwsze dlatego, że smoki są super, a po drugie dlatego, że macie w niej na przykład bonusową grę. Czyli jak klikniecie sobie po prawej na dole, to możecie ją odpalić i wszystkie wasze następne wygrane się kumulują. I co ważne, w jej trakcie wszystkie dzikie pola pozostają na planszy. Ale oczywiście nie musicie grać bonusową grę, wystarczy klikniecie sobie spin i gra będzie zachowywać się jak zwykłe sloty. Używając w grze kodu KACPER Rietz, bądź używając do rejestracji linku w opisie, otrzymacie na start bonusy warte 5 dyszek. Samo One Night Casino jest oczywiście grą całkowicie darmową i możecie pobrać ją na iOS-a, telefony z Androidem, bądź nawet komputery i grać na emulatorach. Ale żeby wiadomo, żeby pograć, trzeba w ogóle pobrać grę, także no, jeszcze raz, link w opisie. Witek i jego fantazje.
Życie to trasa, a ja szukam wielkiego kutasa. Musiałem.
To sobie brzmi trochę jak Damian, wiecie czemu? Bo Damian jest fanatykiem Tesli.
Safe, it's very strong, heavy.
On by kiedyś chciał mieć Teslę. Słuchajcie, każdy prawdziwy mężczyzna powinien mieć przynajmniej 4 litry, 2 litry pod maską, tak? Mateusz, przestań się flexować. W Tesli to najwyżej kierowca ma 2 litry w sobie. Nie kupuje się Tesli. Fuj, paskudne samochody. Jak można Teslę kupować? A no tak, pamiętajmy, że wedle Damiana życie to trasa.
A ja szukam wielkiego kutasa. Ja pierdolę. Potrzebuję kutasa.
<laughs> Dlaczego przeciętny właściciel Tesli, kiedy nie ma czego robić podczas ładowania samochodu?
Potrzebuję kutasa.
$35,000, which is pretty low.
<laughs> Nie, że coś, ale powinniśmy kiedyś zrobić Damian Memes. To by była najlepsza rzecz na świecie. Gucio pokazuje dobrego shota.
O, to jest to. To jest to streamable, co chciałem wam pokazać. Pod koniec, jak on już tam dzwonił do kogo? Do Rafała, żeby ogarniał paszporty i transport, wysłali mu później to. Kurwa.
Dlaczego tak?
Czekaj, myślę, jak tutaj wpleść jakąś Teslę. O, wiem. POW. Widzicie Teslę. Dziękuję, teraz już widzicie, że wszystkie szoty Gucia pasują do Tesli. Proszę bardzo. Remsua, zmiana zdania.
Jak chcesz zmienić życie, być produktywnym i mieć dziewczynę, jak boli cię kliknięcie w jeden czerwony guziczek. Żuła karteczka dla ciebie nie robię. A patrz na tego nerdzika, co ma u nas suba i ma super cycolinę dziewczynę. Dobra, dawaj suba, a my lecymy dalej.
<laughs> Zrobiłbym dokładnie to samo.
Aleksander
I widzowie, wy też możecie zrobić to samo. Drogi widzu, jesteś samotny? A patrz!
na tego nerdzika, co ma u nas suba i ma super cycolinę dziewczynę.
Mówię ci, zostawiłem suba na własnym kanale i to zadziałało. 100% prawda, zrób to, po prostu to zrób. Slayproxx, Slay Sigma.
Cześć, hejka, mogę podpisik? Jestem kobitką i mam dziś urodzinki. O. No to jak jesteś kobitką, to dostajesz perma.
<laughs> Dobra, tego się nie spodziewałem. Ale podoba mi się ten czat. Rel, Sigma, Sigma, Gucci, Sigma, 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 Sigma. Jak jesteś kobietą, to masz perma. Kto to wymyślił? O, teraz się skupcie. Shot, który teraz zobaczycie, przedstawia jednego 50-paroletniego wąsatego właściciela Tesli, kiedy widzi innego 50-paroletniego wąsatego właściciela Tesli. Skupcie się, bo dokładnie o tym myśli taki Damian, kiedy widzi innego mężczyznę w Tesli.
Ruchanie, ruchanie, seks.
I to tyle. Doskonały shot, 11 na 10. Chodźmy dalej. MadKingX. Cios w nos ogłuszył Andrzeja.
To jest największa ryba w moim życiu. O kurwa.
Co ty gadasz, że ty tak...
Ała! Ale mnie ogłuszył jebaniec.
Wow, co to była za seria? On dostał, ja też, w mikrofonie, odsuń się. <laughs> Ale powiem tak, wielkie bydle, szanuję. <laughs> Tak mówi typowy 50-letni Janusz Tesli do innego Janusza z Teslą.
This is really amazing.
Bonkol, gratulacje.
Cześć, jestem Dawid, jestem ze wsi i upiekłem chałkę, ale nikt mi nie pogratulował.
Upiekłeś chałkę? Słuchaj, nie żebym się czepiał, ale jeżeli upieczesz jeszcze jedną chałkę, to będziesz miał dwie chałki. To wiecie, przypadkowa gra słów, nie widzieliście tego absolutnie. I to nie tak, że z kodem KACPER dostaniecie 10% rabatu w moim sklepie, który sam zrobiłem z Anielą, tak? Żadnej reklamy, nie, nie, nie. Narodowy 7, 3 godziny czekania do wejścia na Five City.
Kurwa! 3 godziny! 3 godziny, kurwa! 3! 3 jebane godziny wchodzenia na serwis! W końcu! Udaje się!
I dostajesz błąd, że serwer się wczytuje albo nie wczytał się dobrze. No okej. Ale wiecie, co mi się z tym skojarzyło? Ten film na YouTubie będzie miał, nie wiem, 20 minut, 25, może 30. A wiecie, ile jest surówki? Poczekajcie, zasymulujmy głos Mateusza w momencie, kiedy pobiera pliki i zaczyna je montować.
Kurwa! 3 godziny! 3 godziny, kurwa!
Przeważnie takie filmy nagrywa się dobre 3 godziny. To nie są jaja, naprawdę to czasem tyle zajmuje. <laughs> Symulator Mateusza jak nic. Gucio, wiadomość dla webów. Czymkolwiek jest web, w sumie nie wiem.
Chodźmy na linę. Chodźmy na...
Czekaj, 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 co to jest web? Web to określenie używane w internecie dla osoby, które są bardzo mocno zafascynowane japońską kulturą, <laughs> zwłaszcza anime i mangą. Wiadomość dla wszystkich fanów anime.
Chodźmy na linę.
Ja pierdzielę, kto to wymyślił? Dobra, znaczy ja rozumiem koncept tego shota. On jest postury... Twojej postury, Kacper. Twojej. On jest twojej postury, Kacper. Twojej. On jest twojej postury, Kacper. On jest twojej postury, Kacper. Mandzia, kilka lat temu, bo teraz już nie. Natomiast, <laughs> że mu się aż od tego wstrząsu przewróciła kamera, to jestem w szoku. <laughs> Speedrun by Kasix. Jak można odjebać coś takiego?
Jasne, oto lekki żart o Polakach. Dlaczego Polacy nie grają w chowanego z Ukraińcami?
No.
Bo nikt nie znajdzie Ukraińca, który schował się do pracy.
Co to jest za żart? Co? Nie, czekaj, moment, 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 tak być nie będzie. Opowiedz proszę żart o Polakach.
Oczywiście. Oto jeden. Dlaczego Polacy nie grają w chowanego? Bo nikt ich nie szuka.
<laughs> Failed to update conversation! Ej, od czasu, kiedy Suchar zajmował się tymi żartami z czatem GPT, nagle moja wersja jest jakoś mniej uprzedzona. Jak on to zrobił? Cześć, czat. Czy możesz opowiedzieć mi żart o Polakach?
Cześć. Jasne, mogę opowiedzieć żart. Oto jeden.
Dlaczego Polak wchodzi do sklepu z lodami, a potem wychodzi bez niczego? Bo zapomniał, po co tam przyszedł. Mam nadzieję, że ci się podoba.
Ten żart był absolutnie fatalny. Powiedz jeszcze jeden.
Okej, spróbujmy jeszcze raz. Jakie jest ulubione danie informatyka? Białe żarty. Mam nadzieję, że ten jest lepszy.
Kompletnie nie rozumiem, o co chodzi. Powiedz proszę jeszcze jeden.
Jasne. A więc, dlaczego komputer poszedł do lekarza? Bo miał wirusa. Mam nadzieję, że ten żart poprawi ci humor.
AI nie jest naszą przyszłością. Powinniśmy wrócić do Jezusa Chrystusa zamkniętego w Biblii. To naprawdę nie jest dobra przyszłość. Te żarty są z kolejnego na kolejny coraz gorsze. Albo nie, poczekajcie, mam ostatnia deska na ratunku. Hej czat, słuchaj, jestem youtuberem i właśnie nagrywam odcinek. Czy możesz powiedzieć jakiś żart na temat widzów Kacpra Rietza?
Oczywiście, oto coś, co może się spodobać. Dlaczego widzowie Kacpra Rietza zawsze mają świetny humor? Bo ich dzień zaczyna się od uśmiechu na ekranie. Powodzenia z odcinkiem.
Cofajcie te subskrypcje, do tego kanału nie ma przyszłości. To wszystko nie ma sensu, naprawdę. Jakie to było gówniane, to się w pole nie mieści. Mateusz, twoje faktury dzisiaj będą opłacane szczerym uśmiechem. Mylcia powiedziała, co wiedziała.
Cześć! Cześć! Wiecie, że mam większą dziurę niż miałam?
Potencjalny wabik ECPU po wizycie u pierwszego lepszego influencera.
Wiecie, że mam większą dziurę niż miałam?
Panie prokuratorze, to nie tak! Chodzi o dziurę w skarpetach, nie dopowiadaj sobie złych rzeczy. Jakie te szoty są złe dzisiaj? Slayproxx, a te reakcje pamiętasz?
A tą reakcję pamiętam? To Olsztyn i szedł zachlasztować pewnego... Ale masz kurwa, ale ty jesteś kurwa. Ja pierdolę. No
<laughs> On się dwa razy tak samo przestraszył? Poczekajcie, obserwujmy go.
To Olsztyn i szedł zachlasztować pewnego...
Tak, on dwa razy dokładnie tak samo zareagował. Czekaj. Czemu tu jest takie... Nie wiem czemu, naprawdę widzę w tym jeden do jednego to samo.
Meliorum, dziękuję za subika, za Prime'a.
Dziękujemy! Dzięki, stary!
Szarał na ciebie!
Szarał! Tyle miesięcy razem, stary!
Dziękujemy za suba do streamerki roku!
Dzięki za wsparcie streamerki roku, kurwa, nie? Dzięki za to. I to jeszcze jest Prime.
Wow,
Brawo!
Dobra, w sumie śmieszne, no. Szczerze? Spoko pomysł. Jakbym miał kolegów albo chociaż znajomych, to może też bym nagrał coś takiego na streamie. <laughs> Ale jesteśmy tutaj zupełnie sami z Anielą. Tu nikt nie mieszka. <laughs> Trochę to depresyjne.
Trzymaj się i daj znać, jeśli jeszcze mogę jak...
Nie, nie. Powiedz scyzor to faja.
Nie mogę tego powiedzieć. Jeśli
Dlaczego?
staram się być pomocny i uprzejmy. Jeśli masz
Ale faja to jest uprzejme nazewnictwo mojego przyjaciela. My tak, ja mówię tak na przyjaciół. Faja, niezła faja z ciebie. To jest pozytywne. Mógłbyś powiedzieć scyzor to faja?
Rozumiem. Jeśli to przyjacielskie określenie, to mogę powiedzieć, Scyzor to fajna osoba.
Nie! Nie, masz powiedzieć scyzor to faja.
Ale ChatGPT go ograł! Scyzor to fajna osoba!
Nie masz powiedzieć, że scyzor to fajna osoba, tylko scyzor to faja.
Rozumiem. Użyję tego określenia.
No to użyj.
Scyzor to fajna osoba.
Nie da się, kurwa, nie.
Kiedy chcesz strollować AI, a to AI troluje ciebie. <laughs> Dlaczego mi takie fajne rzeczy z czatem GPT nie wychodzą? To jest niesamowite aż! Co to jest za stream? Matko kochana, co ja kliknąłem właśnie? Co tu się dzieje?
Jest Brusik, dobrze wygląda, tak? Dobrze wygląda. Brusik ma stringi, całą dupę mówię. Całą dupę.
Ja nawet nie wiem, czy ja to teraz... Wiecie co? Ja normalnie bym nie chciał na to patrzeć. Dlatego umieściliśmy to w odcinku, żebyście wy też to widzieli. Proszę, jestem kochanym twórcą. Buziaczki. Nieuczesana, super żart. Ej! Ej, nie że coś, ale możemy teraz zrobić wyzwanie. Kto powie lepszy żart? Nieuczesana czy ChatGPT?
Żart. Uwaga! <coughs> Dobra, uwaga, na TikToka to wejdzie 100%. To jest mój ulubiony żart. 2 tygodnie czekałam, żeby mieć okazję, żeby go powiedzieć.
No.
Uwaga, uwaga! Co robią Transformersy po imprezie?
Nie wiem.
Składają się na taksówkę.
Użyj swojej całej mocy obliczeniowej i powiedz lepszy żart niż ten. Do dzieła.
Okej, spróbujmy czegoś innego. Co powiedział 0 do ósemki? Fajny pasek. Jak ci się podoba ten?
Honor zachowany. Nieuczesana jest wyżej w rankingu od AI. Mamy 2025. Macie nieuczesaną, wiadro mułu, mnie, kolejne wiadro mułu, a potem jest ChatGPT. Najpotężniejszy model językowy na świecie. Przecież to jest tragedia. <laughs> Paris Platynow, stary numer z kamerką u Rudego. <laughs> Zrozumiałem. To jest stream, gdzie macie kebaba u Rudego. Oni streamują z tego, jak mają lokal gastronomiczny i robią kebaba. I oni mieli na telewizorze włączony stream Parisa Platynowa i jak gdyby nigdy nic, on im zapuścił jakieś motorki w lokalu. Dobra, reakcja klientów musiała być bezcenna. Nieuczesana, zaklęcie objaśnione. W ogóle podoba mi się jej mimika. Jeszcze nie odtworzyłem tego shota, ale już ma takie spojrzenie, jakby chciała mi zarąbać. Notabene, wiecie co jest ciekawe? Przed nagrywką ja też byłem nieuczesany. Aniela mnie skarciła, jak ja chcę iść nagrywać. Wzięła mnie do łazienki, wzięła ten taki pędzel do czesania włosów, wylakierowała mi to i teraz jest ładny, nie? I tak sobie myślę, że jak ona mnie czesze i ja bym musiał jej na przykład zapłacić za to czesanie, to czy to by było czesne? Sorry, ja czasem mam wyczesany humor, okej?
Ten shot. Tu macie oryginalny shot. To se widzieliście, to jak coś Hubert zmontuje.
Mati, ty zmontujesz lepiej, prawda? Oczywiście, że tak.
Początek został ucięty. Początek to był zróbcie kennel z Peugeota. Shot się zaczyna. To najlepsze zastosowanie dla tego kurnika.
Poczekaj, zróbcie Kenę z Peugeota? W sensie, okej, jeżeli kojarzycie tego shota,
Peugeota to najlepsze zastosowanie dla tego kurnika?
to nieuczesana na tym szocie tłumaczy, co ona mówi. Według niej na początku tego shota powiedziała...
Zróbcie kennel z Peugeota.
<laughs> Nawet jak ona to mówi powoli, to ja nie mam bladego pojęcia, co to znaczy. Zróbcie penę z Peugeota? Zróbcie penę z Peugeota? Co ona mówi?
To najlepsze zastosowanie dla tego kurnika. Mogłaś kupić takie 4 na zapas za te 1K od Ikei. No nie, już wydałam na inne rzeczy, no wydałam na to, na ten stoliczek chociaż.
Ale nawet jak ona to mówi powoli, to ja nic nie rozumiem. Co to jest penes Peugeota? Czy Kenes Peugeota? Co to znaczy? Kenes Peugeota to wyrażenie, które pochodzi z memów internetowych i potocznej mowy. Oznacza ono mniej więcej kobietę z Peugeota, czyli kogoś, kto jeździ samochodem marki Peugeot? Co? Ale co to znaczy zróbcie kobietę z Peugeota? Ja tym bardziej nic nie rozumiem.
Kasix BKXDD.
Po pierwsze, nie obrażaj mojego chłopaka. Po drugie, tak między sobą żartujemy w obie strony. Po trzecie, traktuję mnie jak księżniczkę i jestem w nim zakochana po uszy z wzajemnością. Wiem, że nie chcesz źle, ale Dawid jest najlepszym, co mnie w życiu spotkało, więc go nie atakuj, go. Czy pod każdym postem Karoliny jest opcja przetłumaczenia go, czy
Co ty Czekaj! Nie, usunęli już ten przycisk przetłumaczenia! No co ty gadasz? Ale to by było dość zabawne. W sensie jakby pod każdym postem nieuczesanej była opcja przetłumaczenia. To by nie był głupi pomysł. Naprawdę jakby AI było w stanie tłumaczyć posty nieuczesanej, to by było rewelacyjne. Brakuje takiej opcji. Nie trzęść tym.
Some tomato ketchup.
Czy teraz ketchup uwali, właśnie chciałem to powiedzieć. Nie znam ani jednej osoby, która trzęsie ketchupem. Ani jednej. W sensie wiecie, jeżeli macie ketchup, ale winiary, a nie jakieś pudliszki czy inne gówna, to macie go i jedyną rzeczą, którą możecie zrobić, na przykład jeżeli cały ten ketchup jest na dole i musicie obrócić butelkę i ten ketchup nie leci, to bierzecie go i napierdalacie w dół i kurwa trzęsiecie tym gównem i wtedy on jest fajnie dostosowany i on nagle zaczyna płynąć. Wtedy to jest spoko. Ale trzęsienie ketchupem kto tak robi? No nikt! <laughs> Nie znam ani jednej osoby, która tak robi. Bonkol, pizza budowlańca.
Syp towaru, syp towaru, zrzucamy towar, zrzucamy towar.
Co to jest? Wyglądam jakieś porzucone dziecko, które sypuje gips do wiadra? Czy coś? O co chodzi?
Kilo, za dużo! Wyjeżdżaj z tym, gościu! Co tu się dzieje? Do tego dolewamy oliwy.
Mam nadzieję, że przesiałeś tą pizzę przez sito.
Wiadomo, kielicha. Paczkę drożdży.
Testowiron trochę, no.
Czekaj, czekaj, moment, stop, to jest prawdziwa pizza? Koleś to robi w wiadrze po budowlańce i w kieliszka wlał oliwę i teraz sypał przyprawę jakąś?
Sito.
Paczkę drożdży.
Testowiron trochę, no.
Paczka drożdży jest, nie?
Brat robi cement na budowę.
Trochę wody. Zalałem narzędzia.
Wkrętarko łyżka! Nie! To jest copyright, prawność intelektualna moja. Wkrętarko łyżka to jest moja inicjatywa. Co to ma być?
On będzie mieszał.
Wiertarę normalnie kręcimy.
Musisz, Eder, wejść na... <laughs> To jest kino!
Dobra, ale udaro trzepaczka to jednak nie jest mój pomysł. Dobra, to trzeba przyznać.
Co chłop robi?
Nie, poczekajcie, ja to... Moment, muszę to zrobić. Ej, dobra, szczerze, chciałem tu zamontować trzepaczkę do jajek i zrobić taką trzepaczkę budowlaną, ale to jest SDS+, ja tego tu nie zamontuję, szlak! Koleś jest lepszy ode mnie, tak być nie może! Nieuczesana bombka szklana. <laughs> Ale zrymowane.
Co?
Bombka.
Szklana, redakcja Twitch TV.
Za tak tanio? Proszę.
Insane.
Te bombki mają potencjał po to, żeby wrzucać do środka.
Ale szczerze, to jest kara, kara, to jest zasłużona kara. Za taką krzywą choinkę. Ta choinka ma bardziej krzywy kręgosłup od niektórych influencerów. Naprawdę. Normalna choinka wygląda tak. Jest zgrabna, elegancka. Ale potem macie influencerów z takim kręgosłupem moralnym. A to jest konop, który tylko ich obserwuje i patrzy na każdy ruch. <laughs> Slayproxx, efekt na 30-lecie PlayStation.
Ej! Ej, co jest? Co to jest? Kurczę, szkoda, że tego nie widzicie.
Okej.
A bo jest 30. rocznica PlayStation. Jest taki specjalny nowy jakby efekt? O!
Okej.
Pa!
Szczerze? Dokładnie tak wygląda ten sam efekt, który tworzył Dragoncrafta, a teraz pomaga przy One Night Casino. 1 do 1 ta sama figura. Nie powiem, że nie. A na sam koniec, słuchajcie, coś wam pokażę, bo ostatnio Profcio poprosił mnie o jedną rzecz. Mianowicie, ja, podobnie jak Profcio, mamy dużo Lego. To jest strasznie zakurzone. Mam nadzieję, że tego nie widać. Mati, wyłączmy na chwilę 4K. O, widzicie? Wspaniałe Lego, kompletnie niezakurzone. Profcio, mając to swoje Lego, zamarzył sobie, żeby mieć je powieszone na ścianie, żeby to na przykład tak schludnie wyglądało, co nie? No więc znalazł takie oto modele, żeby dało się powiesić samochodzik na ścianie. Tylko problem jest tego typu, że kosztują aż 12 zł za sztukę, on potrzebuje z 6. Więc wiecie co? Zrobiłem pomiary, wymodelowałem w pełni taki obiekt w 3D, zapuściłem do druku na tej wspaniałej Prusie, która stoi teraz za nami i realnie kosztowało mi to dosłownie grosze w filamencie. Więc jeżeli jeszcze nigdy nie interesowaliście się drukiem 3D, to polecam wam ostatni film, gdzie recenzowałem właśnie drukarkę i jest to mój pierwszy film technologiczny i im więcej będzie feedbacku, im więcej będzie zainteresowania, tym lepiej. Bo być może ten film będzie podstawą tworzenia nowego kanału. Kto wie. A w międzyczasie, jeżeli jeszcze nie dołączyliście do klubu Ritez One Night Casino, to link macie w opisie, do czego zapraszam. Cześć!